Panie doktorze, proszę powiedzieć, jak obecnie wygląda plac budowy na radomskim Sadkowie?
Bardzo dobrze wygląda, czyli robota wre. I wbrew temu, co się dzieje na świecie, czyli tak naprawdę pandemia i kryzys gospodarczy, który dotyka wszystkie sektory gospodarki, tutaj udaje się przechodzić to dosyć sprawnie, a wręcz przeciw, wręcz nawet mocniej niż sprawnie, dlatego że mamy sytuację, gdzie wykonawca pasa startowego jest dwadzieścia jeden dni przed terminem, czego moglibyśmy się nie spodziewać, patrząc na sytuację, tak jak powiedziałem, zagrożenia gospodarczego. Ale chyba to potwierdza taką logikę, która się pojawiła, że te przetargi, które zostały rozstrzygnięte, dają gwarancję bezpieczeństwa dla wielu firm, żeby przeżyć. Czyli one bardzo szanują teraz swoich zamawiających. Na pewno i Mirbud, i Max Bögl to są firmy, które no, mają renomę na, na rynku, ale też wiedzą, że w najbliższych miesiącach można się spodziewać ograniczenia zamówień, więc trzeba sprawnie, bezpiecznie wykonywać to, co już zostało zamówione i, i to realizują. Więc i kwestia terminala, i kwestia pasa lotniczego, który jest bardzo skomplikowany, bardzo zaawansowany, to jest najdłuższy pas w Polsce, dwa i pół kilometra, taki najbardziej, o najlepszych parametrach, wysokich parametrach, no to jest wyzwaniem, ale okazuje się, że można to zrobić dosyć sprawnie.
Właśnie o ten plac chciałem zapytać. Lotnisko w Radomiu dzięki tak zaawansowanej budowie będzie gotowe do realizacji zaawansowanych pewnie zadań, prawda?
Oczywiście i to wszystko może okazać się, że będzie dobro, dość dobrą odpowiedzią na zmiany na rynku lotniczym po pandemii, no bo możemy się spodziewać tego, że będą pewne wymagania sanitarne, będą ograniczenia na przykład ilości pasażerów przewożonych jednym samolotem. Może okazać, że te większe samoloty będą częściej wykorzystywane, żeby się to wszystko ekonomicznie opłacało. Może okazać się, że właśnie poszukiwanie i uzupełnienie lotniska Chopina będzie jeszcze szersze niż do tej pory postrzegaliśmy. No my liczymy na czarter i, i low cost, ale różnie może być. To wszystko będzie zależało od tego, jak rozstrzygnięcia decyzji instytucji międzynarodowych określą sposób, w którym, w którym, w którym, w którym to będzie można realizować.
Mhm. Czyli na przykład lądowanie takich, takich samolotów jak ostatnio Antonow na lotnisku Chopina będą możliwe w Radomiu.
O, ja myślę, że tak. To, to właśnie jest takie lotnisko, które może spowodować i, no i bardziej prawdopodobne, że to tam będzie się odbywało, dlatego że jeżeli lotnisko Chopina ruszy, to takie przyjmowanie Antonowa nie będzie e, pożądane, no bo to paraliżuje lotnisko i, i, i tak bieżąco działające jak Chopina lotnisko, a lotnisko Radom będzie mogło przyjmować naprawdę duże samoloty i może to być dużą okazją dla mieszkańców Radomia, żeby zobaczyć technologie lotnicze, których inni w innych miejscach nie zobaczą.
Panie doktorze, chciałem zapytać, co z Modlinem, a Konkretnie pytam w kontekście zależności tego lotniska od jednego przewoźnika i nielegalnej w opinii Komisji Europejskiej publicznej pomocy właśnie dla tego przewoźnika.
No, panie rektorze, co do nielegalnych pomocy publicznych w Polsce mamy przykłady. Gdynia, która nielegalnie chciała użyć środków pomocowych, została przywołana do porządku i, i lotnisko stoi. Ja niedawno przejeżdżałem obok tego lotniska. Żal, naprawdę serce boli, że tak wielkie, wspaniałe lotnisko nie funkcjonuje prawidłowo, ale nie może, dlatego że zostały złamane przepisy prawa. Jeżeli chodzi o Modlin, tam sytuacja jest katastrofalna. Tam sytuacja jest taka, że ten podmiot powinien podlegać restrukturyzacji, a przepisy prawa wspólnotowego w obszarze pomocy publicznej wyraźnie oddzielają sytuację, w której podmiot jest w dobrej kondycji, od sytuacji właśnie, w której ta kondycja jest fatalna. I taki podmiot wtedy podlega przepisom wytycznym odnośnie restrukturyzacji. Taka pomoc powinna być zgłoszona, notyfikowana przez Komisję Europejską. A dziś sytuacja jest taka, fasadowe zachowania samorządu dają transfery dla lotniska, które nie powinny otrzymywać takich transferów. De facto wspierają nawet nie same lotnisko, tylko właśnie linię lotniczą, która korzysta z tego lotniska i ona dostaje wielkie korzyści z bardzo niskich kosztów korzystania z takiego lotniska. Ma tak naprawdę prywatne lotnisko. To jest wsparcie jednego operatora. A samo zarządzanie też jest fatalne i widać wyraźnie, że oni sobie nie radzą z tym lotniskiem. I teraz wszystko jeszcze to się dawało ukryć, kiedy koniunktura gospodarcza była dobra. Ale w tej sytuacji obecnej, kiedy dochody samorządów będą ograniczone, kiedy priorytety zaczynają inne wygrywać, to ja nie wyobrażam sobie sytuacji, kiedy urząd czy samorząd wychodzi i mówi, że my tutaj teraz będziemy dalej marketingowo promować się przez lotnisko w sytuacji, kiedy mamy potrzeby zupełnie w innych obszarach. Ludzie na to nie pozwolą. Więc uważam, że te leczenie kompleksów, które było generowane przez lata przez wielu samorządowców, powinno zostać zatrzymane i naprawdę rozsądek i biznes powinien wrócić i, i, i kierować wszelkimi decyzjami związanymi z pieniądzem publicznym, bo w innym przypadku mamy do czynienia właśnie z sytuacją patologiczną, więc tego, czego się spodziewam, to upadłość lotniska w Lublinie. Oczywiście będą krzyki, będą prośby o pomoc, będą oskarżenia, że rząd nie pomaga, będą różne słowa, będą padały, bo to jest gra też polityczna na tym będzie wykonywana, ale z punktu widzenia biznesu, jeżeli coś nie działa, to nie działa i, i udawanie i podtrzymywanie dla wegetacji tylko dlatego, że robi się prezent dla jakiejś linii lotniczej zewnętrznej, to, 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 to pachnie zjawiskami z poprzedniej epoki, a nie z normalności gospodarczej. Więc jeżeli miejsce się pojawi w, w przestrzeni regionalnej szersze dla Radomia, będzie to ogromna korzyść i, i może się okazać, że z punktu widzenia takiej przyszłości to nawet jest jeszcze lepsza sytuacja niż sprzed pandemii.
Panie doktorze, no nie tylko Modlin będzie się zmagał z takimi problemami finansowymi.
Oczywiście to Olsztyn, lotnisko Olsztyn i szereg innych małych lotnisk poza ośmioma głównymi, których rząd, które rząd wytypował ze względu na bardzo dobrą kondycję tych lotnisk i dobre perspektywy.
Mhm.
To te lotniska przeżyją i będą się rozwijać. My w Polsce mieliśmy i mamy za dużo lotnisk i, i to też trzeba brać pod uwagę. Komisja Europejska powiedziała, że już nie widzi możliwości e, takich e, działań, przecież to było przypadkowe, bez mapy, bez żadnego, żadnej analizy. Ambicje samorządowców są oczywiście ogromne. Ja słyszałem o, o, o wielu lotniskach na ścianie wschodniej, gdzieś tam, czy pomysłach na lotniska na ścianie wschodniej. No, fajnie się robi nie za własne pieniądze. Ja zawsze powtarzam jeden prosty mechanizm. Jeżeli naprawdę samorządowcy jesteście przekonani, że to lotnisko jest niezbędne, to niech to lotnisko wyemituje obligacje i niech te obligacje kupią ci samorządowcy. No skoro wierzycie w biznes, to kupcie je, zainwestujcie. Ja naprawdę chciałbym zobaczyć jednego czy drugiego marszałka, który wyjmuje swoje prywatne pieniądze i kupuje obligacje i czeka w perspektywie dziesięciu lat na zwrot z inwestycji. Nie ma takich odważnych, bo wszyscy jesteście odważni wtedy, kiedy bierzecie pieniądz publiczny, a nie wtedy, kiedy wydajecie własne pieniądze. I tego nie lubię.
A
Czy z punktu widzenia, że to mnie, to mnie razi jako podatnika, bo ja też jako mieszkaniec Warszawy i Mazowsza płacę na coś, co jest prezentem tak naprawdę dla jakiejś firmy zewnętrznej. Ja z tego nie korzystam. Ja nawet gdybym korzystał, to uważam, że nieracjonalnym jest takie postępowanie.
Panie doktorze, chciałem zapytać o te problemy finansowe innych lotnisk w takim kontekście tej akcji Lot do domu. Jeśli możemy ją już podsumować, bo była pewnym wsparciem dla lotniska Chopina, prawda?
Oczywiście, oczywiście była pewnym wsparciem lotniska Chopina, ale była przede wszystkim wsparciem dla linii lotniczych LOT i możliwości działania. Zresztą dzisiaj LOT też próbuje budować relacje w, dalej handlowe w wymiarze przewożenia towarów, czyli cargo, usługi cargo, no bo one jeszcze są podtrzymywane i szuka i rozwija nowe destynacje w tym zakresie. Najprawdopodobniej to też będzie taka przyszłość większa transportów jutra, dlatego że ten cargo będzie musiało uzupełniać braki pasażerskie, na przykład w, w, przy wymogach sanitarnych w poszczególnych samolotach. Także pokazuje, że można działać. Ja uważam, że to było z punktu widzenia ratowania lotu bardzo dobrym rozwiązaniem. Skorzystał z tego LOT, to opóźnił troszeczkę pojawienie się problemów finansowych. No te problemy narastają, ale rząd jakby potwierdził, że jest zainteresowany wsparciem, nie tylko zainteresowany, ale uważa, że to jest strategiczne i, i zasadne, bo też uważam, że sektor transportu lotniczego jest tak istotnym ze względu na technologię tam stosowany sektorem, że trzeba posiadać dostęp do tych technologii, trzeba je rozwijać, bo one są technologiami jutra.
Chciałem zapytać o przybliżenie nieco planów polskich portów lotniczych na najbliższe lata.
No to jest plan, który jakby wiąże się z, przede wszystkim z tym projektem, który mamy dzisiaj realizowany, czyli dalsze wzmocnienie pozycji samego lotniska Chopina, wzmocnienie również przez lotnisko Radom, wyspecjalizowanie i takie dostosowanie do realnych potrzeb i specyfiki klienta. Widać, że tutaj rozdzielenie tych low costów i czarterów do przeniesienia na inne lotnisko, de facto budowanie hubu i to jest chyba najważniejsze, wykorzystanie pozycji, gdzie ta pozycja hubu w Europie Środkowo-Wschodniej może zostać złapana i to jest reorganizacja całego rynku, albo może odpowiedź na tą reorganizację i dalsze inwestycje, bo widać, że zarząd portów lotniczych nie boi się podejmować trudnych decyzji, ale co ważne i co bardzo szanuję, to to, że to są inwestycje z zysków realizowane, a nie z prośby o pieniądz publiczny, bo tego widać, że tutaj się nie robi, więc jeżeli się ryzykuje, to w oparciu o pełne analizy dobrze się zarządza, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wygrać na tym rynku. I myślę, że wygrają.
A kiedy uda się zorganizować i już lotnisko będzie działało w tym trybie hubu, jak wtedy będzie działało lotnisko w Radomiu? Jak, jaka to jest perspektywa?
No, powiedzieliśmy, że to jest duopol, więc jakby dwa lotniska jako takie centra współpracujące ze sobą, jako lotnisko uzupełniające, przeniesienie, powiedzieliśmy, tych części, typów świadczenia dla usługi dla klientów. Low cost charter w stosunku do tradycyjnego modelu obsługi pasażera to są zupełnie inny rodzaj terminala, to jest inny rodzaj technologii obsługi samolotów, więc wyspecjalizowanie i współpraca w tym zakresie, ale też rezerwa, bo przecież to i warunki pogodowe często powodują, że w danym miejscu nie można lądować. Posiadanie takich lotnisk w odległości rozsądnej co do komunikacji powoduje, że jeżeli coś się stanie, to nie lądujesz w, w miejscu absurdalnie dalekim, tylko jesteś, w, do, jesteś jakby łatwy do obsługi i szybki do obsługi, do zapewnienia standardów, nawet przy wszelkich działaniach uniemożliwiających na przykład obsługę na jednym lotnisku, natychmiast jest możliwość przerzucenia na drugie lotnisko. To jest rzecz, która jest technologicznie i racjonalnie bardzo uzasadniona.
Właśnie od tego połączenia komunikacyjnego też dużo zależy. Nie ma obaw, nie ma obaw o to, że budowa szybkiej kolei na trasie Radom-Warszawa jeszcze się opóźni.
Tak, to prawda. Panie rektorze, no to już jest zupełnie inny projekt, to już zupełnie zewnętrzne, tego nie realizuje port lotniczy.
Rząd zapowiedział, że nie ograniczy inwestycji znak dużych, infrastrukturalnych, bo one są niezbędne do... Ja jestem zwolennikiem tego i prosiłem na samym początku, jak tylko pojawiło się zjawisko kryzysowe, postulowałem, żeby nie wycofywać się ze, z żadnych inwestycji dużych. Bo oczywiście pojawiały się takie głosy, a to trzeba teraz będzie oszczędzać. Jeżeli my byśmy wycofali się z tych inwestycji, to paraliżujemy gospodarkę jeszcze bardziej e, niż w sytuacji, kiedy oczywiście podlega, pojawia się ryzyko finansowania takich inwestycji, no ale niestety musimy się zdecydować na większe zadłużenie gospodarki po to, żeby jak najszybciej ta gospodarka ruszyła do, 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 do boju, żeby mogła walczyć, znaczy zadłużenie państwa bardziej, bo nie gospodarki, bo chodzi o to, żebyśmy mieli możliwość działania konkurencji na rynku. I te projekty dadzą zamówienia, te zamówienia dadzą miejsca pracy, dadzą przepływ pieniężzy. Dzisiaj pewnym zamawiającym jest państwo i państwo na okres kryzysu będzie przejmować na siebie te ryzyka i my wszyscy jako podatnicy właśnie po to, żeby na tym wykluły się nowe biznesy, utrzymały się te stare, a tych, którzy, które będą upadały, było jak najmniej.
Wspomniał Pan o dużych inwestycjach w perspektywie kraju, ale przydałyby się też inwestycje w perspektywie samorządu tutaj w Radomiu. Jakie to mogłyby być inwestycje i z, z jakiego może miasta Radom może czerpać inspiracje?
Panie redaktorze, oczywiście tutaj mamy do czynienia z sytuacją dosyć trudną w ogóle w kondycji samorządów, bo dochody samorządowe radykalnie w okresie kryzysu spadną i taka rola państwa jako inwestora jest silniejsza niż samorządu. Samorządy pomimo tego uważam, że mają ogromną okazję do znalezienia nowej roli albo większej, większego przemyślenia inwestycji, które będą realizowały. Tu podpowiedź idzie ze strony Ministerstwa Infrastruktury, bo tutaj pan wiceminister infrastruktury Marcin Horała zaprezentował świetny raport Autonomiczny Transport Przyszłości. Pokazuje, jak tego typu technologie mogą być rozwijane i tutaj szereg miast na świecie korzysta z tego typu rozwiązań. No, słyszymy i w Stanach Zjednoczonych, i w Europie już ciężarówki autonomiczne, które wożą. Widzimy, słyszymy o fabrykach, które mają autonomiczny transport na swoim terenie, no ale też ktoś, kto z Państwa był w Kopenhadze, też widział metro autonomiczne, czyli bez kierowcy. No, szereg rozwiązań na świecie i też w obszarze lotnisk. W Monachium, jak się ląduje, to się przejeżdża między terminalami takim autonomicznym transportem.
To pokazuje, że rozwiązania już są na świecie, one są stosowane i warto zainwestować, warto może zdecydować się nawet wtedy, kiedy właśnie są ograniczone środki. Ta decyzja, wtedy, kiedy jest dobrze, to nietrafione inwestycje giną w całym, w całej tej masie, ale wtedy, kiedy jest źle, trzeba bardzo, bardzo jednoznacznie i mądrze podejmować decyzje, bo nie ma miejsca na nietrafione inwestycje, więc lepiej zrobić coś odważniejszego i takiego bardziej odpowiadającego przyszłości. I to jest kwestia i wizerunku miasta, i, i, i pewnej, pewnej, i pewnego powiązania z właśnie lotniskiem. Zrobić taki transport autonomiczny i być pierwszym miastem w Polsce, który zacznie takie rzeczy robić i być swoistym inkubatorem. Wtedy może się okazać, że ten wizerunek miasta z historią, ale nie do końca przez ludzi postrzegany jako miasta z przyszłością, byłby został zmieniony, bo, bo tak naprawdę wygrywają te miasta, które mają przyszłość, gdzie ludzie chcą żyć, mieć dzieci, kiedyś tam umrzeć, ale, ale korzystać z przestrzeni, w której to miasto daje. Więc miasto musi być miastem wdzięcznym, miasto musi być miastem dostarczającym e, takiego poczucia również sukcesu dla tych ludzi, którzy tam mieszkają. I chyba tego najbardziej Radom, dla Radomia brakuje, e, takiego dania e, powiewu pozytywnego, pozytywnego wobec przyszłości. Już sama budowa lotniska myślę, że zmienia e, dużo i część ludzi już zaczyna rozumieć, że Radom nie jest zostawiony samemu sobie. Ja wiem, że jest masa malkontentów, tylko ja chciałbym ich zobaczyć w sytuacji, kiedy na przykład by się okazało, że hipotetycznie wracamy do decyzji, że takie lotnisko nie jest w Radomiu, gdzieś indziej jest zbudowane. I wtedy by był krzyk na całą Polskę. Jak to? Przecież my tutaj w Radomiu byśmy chcieli. No ale jak już jest decyzja o Radomiu i jest realizowane, no to zawsze jest źle. Znaczy, przestańmy gadać i negować, tylko zastanówmy się, co można fajnego zrobić i zróbmy to. A wtedy wszyscy wygrywamy. Wygrywamy.
Tak jak pan wspomniał, paradoksalnie czas kryzysu może być lepszym czasem na takie inwestycje, bo trzeba je lepiej przemyśleć, tak?
To prawda i ten wygra z kryzysem, kto w momencie, kiedy gospodarka się budzi realnie i stawia zapotrzebowanie, będzie gotowy świadczyć usługi. Więc to, że dzisiaj budujemy lotnisko Radom, to my nie cierpimy z powodu tego, że w sektorze transportu lotniczego są kłopoty. No są. Potrwa to dwa lata. dwa tysiące dwudziesty trzeci najprawdopodobniej już będzie pełną, pełną normalnością. Były i okresy wojenne, były tutaj były kryzysy finansowe. Naprawdę świat się nie kończy. Trzeba będzie w nowych warunkach, w nowych zasadach pofunkcjonować. No ale to wszystko idzie do przodu. Następne pokolenia też chcą zobaczyć Paryż, chcą zobaczyć Moskwę, chcą zobaczyć Pekin, chcą pojechać na plażę w, na Fuerte, Fuerteventurę czy Zielony Przylądek. No to jest naturalne, że my nie wyłączymy tego, nawet jeżeli przez następne pół roku, rok będziemy udawać różnego rodzaju rozwiązania, w cudzysłowie udawać w celu ograniczenia epidemii, to prędzej czy później i tak będziemy chcieli zobaczyć coś, o czym teraz marzymy i to chyba nawet jeszcze bardziej marzymy, bo nam zabrano. To jest tak, jak dziecku powiesz nie, to będzie koniecznie chciało to, co powiedziane nie. I teraz dokładnie mamy ten społeczny mechanizm. Powiedziano, że nie. Polakom lasy odebrano, pamięta pan. Ja sobie nie przypominam, że Polacy masowo do lasów jeździli. Ale jak odebrano lasy, to nagle każdy chciał do tego lasu pojechać. Gdybyśmy powiedzieli, na dwa tygodnie zamykamy polskie morze. No na bank po prostu potem pełna wyprawa trzydziestu ośmiu milionów Polaków sprawdzić, czy morze jest. W góry zamknięto y, możliwość pójścia. To co się stało w ostatni weekend? No znowu korek na Zakopiance. No po prostu jest to prosty mechanizm. Jak tylko coś zostanie nam zabrane, będziemy chcieli to odzyskać i całemu światu powiedzieć. To fajne, jak y, oglądałem takie programy z, y, z, z wiadomości z y, Zakopianki, czy też w ogóle z Zakopanego i y, pytanie, czemu pan, pani tu przyjechał? Chciałem zobaczyć, czy inni przyjechali. No mistrzostwo świata, po prostu sprawdzanie, czy inni przyjechali. Dokładnie. Tak ludzie polecą sprawdzić, jak się leci samolotem w masce. Bo tak będzie, <laughs> żeby znajomym powiedzieć, jak badają temperaturę na lotnisku. Tak będzie i będziemy to robić, będziemy komentować, będziemy to na Facebooka wrzucać, będziemy żyć tym i z tego korzystać.
I to może też pomóc w szybszym odbudowaniu tej branży, prawda?
Oczywiście, nakręci nas tak jak inne dziedziny naszego życia.
No właśnie, dziękuję bardzo panie doktorze za tę rozmowę i no i pewnie do zobaczenia już niebawem.
Dziękuję bardzo.
Dużo zdrowia życzymy, proszę uważać na siebie i dziękujemy jeszcze raz.
Panie, dziękuję serdecznie. Dziękuję, zdrowia życzę, dziękuję, do widzenia.